Blisko 4000 osób przemaszerowało kolorową, roztańczoną paradą ulicami naszego miasta. To reprezentanci ponad 20 europejskich krajów goszczący w naszym mieście od środy. Wtedy to rozpoczęła się bowiem Europeada, Europejski Festiwal Miłośników Kultury Ludowej.
Well, I think it has been a very good choice for a Europeade. First time in Poland, and it's a good idea. Weather has been improving
Sądzę, że to był bardzo dobry wybór, że Europeada odbywa się w Polsce, w Kielcach.
considerably, because it has been quite awful back on Wednesday.
Pogoda się poprawiła, najgorzej było w środę i w czwartek.
And I think they have a very nice city center where you can, well, we can dance, and usually people can go to shop, have a drink, and
Macie tutaj bardzo ładne centrum. Mogliśmy tu tańczyć, wielu odwiedzało sklepy, miło spędzało czas. Myślę, że to dobre miejsce nie tylko na Europeadę, ale również by tu zamieszkać.
We like very much the walking street and the square in the middle one.
Bardzo lubimy chodzić, zwiedzać i spacerować po ulicach i placach waszego miasta. Pogoda była super, z wyjątkiem wczorajszego i przedwczorajszego dnia. Szczególnie doskwierała nam wilgotność.
You have a nice town and the central part, old town, kind of.
Centrum jest piękne, zwłaszcza Stare Miasto.
It's really nice.
Pogoda była bardzo ładna, z wyjątkiem jednego dnia.
The weather was really good, except one day while we had to dance.
Tańczyliśmy wtedy 3 razy i 3 razy w deszczu. Trasa parady wiodła z Parku Miejskiego przez centrum miasta aż do pomnika Henryka Sienkiewicza usytuowanego obok Kieleckiego Centrum Kultury. Prowadził ją prezydent Kielc Wojciech Lubawski wraz z małżonką, ubrani w tradycyjne kieleckie stroje ludowe. Na całej trasie nie brakowało wspólnej zabawy, śpiewów i tańców. Tak Europa bawi się w Kielcach.
Nicht zusammenbrechen, gell?
Besser.
Ja, ja.
W niedzielę, ostatni dzień Europeady, pożegnanie uczestników festiwalu odbędzie się na Kadzielni o godzinie 15. Serdecznie zapraszamy wszystkich Kielczan.
Europeade is a fest, is a fest.